Dobra, to jeszcze raz ja dzisiaj. W sumie nic nowego, tylko J V C, który stał się nagle niespodziewanie moim hitem. Tyle magnetofonów, co już przerobiłem, a ten J V C je wszystkie przebił. Ogólnie funkcjonalność tego sprzętu to jest taki mój najlepszy kombajn aktualnie. Póki co jest w pełni sprawny, bo wiadomo, wszystko się kiedyś kończy. My też się kiedyś skończymy, świat się może kiedyś skończy, może już niedługo. Bo już to wszystko tak daleko zabrnęło, że już po prostu denerwuje mnie to wszystko, co się dzieje na tym świecie, ale nie chcę o tym mówić. Na moim kanale miało nie być polityki i tego całego gówna. Ludzie też już się nie chcą tym denerwować. Co będzie, to będzie. A wracając do sprzętu, no to jak dla mnie na razie brzmi najlepiej. Panasoniki to pobiło wszystkie, nawet D T siedemset siedem, który jak dla mnie trochę, trochę rzęzi, trochę, przynajmniej ten mój egzemplarz jest trochę dorżnięty. Magnetofony nie, nie za bardzo tam chodzą, C D się zacina, jak się daje głośniej, to on dzwoni, a ten J V C jest zwarty, gra pięknie, dynamicznie, tak samo jak D T siedemset siedem, a nawet może i lepiej. To już jest kwestia gustu. Jeden i drugi gra ładnie, tyle że no stan tamtego Panasonica jest o wiele gorszy niż tego tutaj J V C, dlatego ja jego na razie najbardziej lubię. To jest mój najlepszy i odtwarzacz C D. Oczywiście ta zmieniarka tutaj hmm, no duż-, dużo dobrej roboty wnosi. To jest fajna sprawa. Mogąc sobie włożyć trzy płytki i pilotem tylko operować, bo w sumie nawet nie muszę mieć na pilocie, y, przełącznika między, y, szufladami, bo jak prze-, y, ustawię sobie tutaj, żeby szły wszystkie płyty, to kiedy skończy się jedna, czy przewinę sobie do, do ostatniego utworku, zaraz wskakuje druga. Także mi to różnicy nie robi. Ten mój pilot o ten N B dziesięć jest wystarczający, albo ten zamiennik, yy, yy, z Czech też jest, yy, tak samo funkcyjny. No i to jest na razie mój też najfajniejszy, no nie tylko C D, ale i magnetofon. Póki co obydwie kieszenie tutaj działają super, grają pięknie. Gdzie ja tego pilota podziałem? Jakoś tak wolę operować tym pilotem niż tymi przyciskami tutaj. Póki co on jest najfajniejszy, najładniej brzmi. Yy, nie ma żadnych takich wad jak w Panasonicach, że tam jedna kieszeń gdzieś szybciej, druga wolniej. I jakieś te, te, te brzmienie tych Panasoników takie bardziej plastikowe. No może po, poza D T siedemset siedem, bo E dziewięćdziesiąt, D T siedemdziesiąt pięć i te mniejsze Panasoniki to już trochę grają jak zabawki przy tym.
We live today.
A to póki co jest najlepsze, najstabilniejsze, najlepiej pracuje, obroty, wszystko, ale też no nie powiem, że on jest do końca idealny. Ja nie wiem, czy tutaj też tryby powoli się nie kończą. Mam nadzieję, że nie, bo jak mówię, kiedyś wszystko się skończy. Ale na razie nie wiem, czy to takie delikatne tyrkanie, tyk, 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 czy to jest praca kasety, czy tam może już tryby też powoli będą wysiadać z czasem. Ale na razie jest dobrze. W tym drugim magnetofonie też się zdarza tak, że yy, przy przewijaniu, kiedy przewijam i strona dojdzie do końca, to coś tam potrafi warknąć, tak jakby tryby. Dlatego staram się nie używać przewijania przy końcu kasety, tylko po prostu sobie słucham. Zresztą on ma tak, że jak przewijam, to kiedy taśma dojdzie do końca, on sobie przerzuci na drugą stronę, przewinie sobie od razu do początku następnego utworu, nie trzeba czekać, fajnie ta mechanika tutaj działa, chyba nawet lepiej niż w Panasonicach. A czy te tryby się kiedyś skończą, czy nie, to nie wiem, ale na razie to jest mój najlepszy magnetofon. Wiadomo, to są stare sprzęty. Każdy z nich może wysiąść prędzej czy później, ale jak już mówiłem, wszystko jest, no, wszystko kiedyś się kończy. Na razie, nie, nie krakając, nie zapeszając, to jest mój najlepszy sprzęt klasyczny. I ja lubię te właśnie sprzęty klasyczne, te nowe tym bardziej, że już magnetofonów nie idzie kupić, chyba że no, gdzieś w Chinach jeszcze robią jakieś magnetofony, ale one też chyba są wątpliwej jakości i brzmienie ich też nie jest jakieś zbyt ciekawe, dlatego tylko te stare sprzęty. Dopóki mogę, cieszę się tymi starymi sprzętami. Dlatego też póki jeszcze mogę, kupuję te sprzęty. Dzielę się z wami swoimi wrażeniami. No. Także ciesząc się tym J V S-em, oklepuję sobie. Najpierw obleciałem wszystkie swoje ulubione płytki, nawet po kilka razy. Teraz oblatuję swoje kasety. Tutaj mam całą walizkę. Tam mam całą skrzynkę, jeszcze mam trochę w gablocie, jeszcze trochę luzem leży. W sumie mam tych kaset około stu pięćdziesięciu, ale jeszcze nawet nie wszystkie nagrałem. Będę musiał też sprawdzić, jak ten J V C nagrywa. Mam nadzieję, że dobrze. To na nim najwyżej będę sobie nagrywał kasetki, bo na Panasonicach to jakoś tak jest, że te obroty są różne. Na razie to ten J V C N B dziesięć mi najlepiej nagrywał kasety, naj-, najstabilniej, najbardziej mu ufam. Te obroty przynajmniej tam są normalne. No ale ten J V C jest tak samo dobry, a nawet brzmi przyjemniej od tego J V C.
Ładniejsza tutaj jest ta przestrzeń, ładniejsze detaliki. Po prostu on brzmi przyjemniej od tego, chociaż ten jest mocniejszy, no mocniejszy, ale tylko mocniejszy, ale, ale ten mi się podoba bardziej, no. Mówię, to jest na razie mój najlepszy sprzęt i chyba taki tytuł dam temu, temu filmowi. Mój najlepszy sprzęt grający, mój najlepszy kombajn wielofunkcyjny. No i czekamy na razie na te dwa sprzęty, bo jeden już jest w drodze, w paczkomacie, drugi już jest w przygotowaniu, także na dniach, jak będę miał lukę mm, w pracy, jutro nocka, pojutrze mam nadzieję, że już jeden sprzęt będę mógł stestować, bo już powinien do mnie dotrzeć, ten Philips D osiemdziesiąt osiem siedemdziesiąt siedem. A na razie z tą kołysanką dla Was na dobranoc Was zostawiam, bo ja dopiero zaczynam funkcjonować.